Czasami może być też tak, że my nawet nie wiemy, jak rozwiązać ten problem, czyli nie możemy sobie spisać, że jeśli to zrobię, to mam problem rozwiązany, albo muszę zrobić coś, ale nie wiem, jak to zrobić. To musimy sobie poświęcić trochę czasu na to, żeby spróbować wymyślić, no dobrze, to jeśli nie wiem, to co myślę, że mnie popchnie o mały kroczek w dobrym kierunku. I to też jest wystarczająco. Dlatego, że my musimy czasami taką metodę prób i błędów albo szukania tego rozwiązania robić przez to, żeby nie stać w miejscu, tylko próbować różne scenariusze. I jak będziemy je próbować, to my szybko jesteśmy w stanie, żeby wyeliminować, ok, to nie zadziałało, no to mam de facto progres, bo wiem, że tego mam nie robić i muszę wymyślić jakąś inną ścieżkę. Więc nawet jeśli nie mamy wyobrażenia właśnie, co musimy zrobić, to jesteśmy w stanie, żeby działać, bo tu chodzi o to, żeby
Stop! Jeżeli to Cię zaciekawiło, to wejdź na nasz kanał Siły Specjalne w Biznesie, żeby obejrzeć cały odcinek i odkryć swój potencjał.